Muszę dać palusi ubrać wodery. Zdjąłem wodery, jestem cały mokry.
Co mogę powiedzieć? Nie wiem, gdzie popełniłem błąd. Tak jak sami widzieliście, zachciało mu się walczyć. Widziałem go, to był karp, może miał ze 13 kilo. No ale już po takim poświęceniu szkoda. Wszedł w tamte lilie przy brzegu, za tym słupem. Tak jak widzieliście, musiałem obejść słup. No i tam głębokość zaskoczyła i delikatnie, delikatnie, no zalałem się cały w sumie. Będę o tym długo rozmyślał, chyba że za chwilę złowię coś, co mnie wystarczająco usatysfakcjonuje. Siedzi ktoś, jakaś ryba. Przeszło.
Tak. No już myślałem, że
Musiałem mu odkręcić, bo...
To już branie. No, aż dotąd przeszło.
No właśnie. No to ściągnij.
Dasz radę sam?
Tak. Znaczy, spokojnie.
Walec lasta. No ładnie. Co jak co? No.
Nie, ten z wczoraj ja był większy chyba, wiesz?
Następny stworzył.
Dobra, to ja go do worka chyba wpierniczę na chwilę, nie? Chociaż amurów się nie powinno przytrzymywać, ale... Potrzebujemy podbieraka, no kurwa. To ten co?
Pierdoli, pierdoli.
Potem jak się dawał
Ja. Spod drugiego brzegu. Czasem mój tu ma jakąś zdeformowaną płetwę. Oba tak.
Weź ten worek.
No daj do worka go.
A, nie ważymy go?
Co? Nie tam. Co, chcesz go ważyć?
Nie no, dla mnie to on dychę ma i tyle.
Czy nie? Co, karp?
No? Czy myślisz, że nie? No dla mnie to on tyle ma.
Myślę, że nie. Chcesz go zważyć? Jak chcesz go zważyć, to przepierdziel na matę go.
No tak, tak.
Ja wypuszczę amura.
<laughs> Ja nie mogę.
Ile tam?
9 400.
Wydarowana jest.
9400.
Idzie. O wszystkim człowiek nic pamięta. Kurwa, ta woda się taka ogromna wydaje.
I mam go złapać w rękę?
Nie, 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 nie. Odsuń się sam, no to ja to zaląduję. Ale wiatr jest, bo jest przechylony trochę na bok.
No, po całym praktycznie dniu bez niczego i po wielu spinkach, w sumie to po niewielu, ale po paru spinkach w końcu coś się zadziało pod drugim brzegiem. Może kolejna ryba będzie większa i może nie tylko ja będę łapał. <laughs> Dopiero wypuściłem rybę. Słuchajcie, godzina 23. W końcu coś się trafiło konkretniejszego. Grubas pierdzielony. Ach. Taka rybka. 12 kilo. Wydawało mi się, że podobny spiął mi się wtedy, kiedy byłem w wodzie, w woderach. Może to ten do mnie wrócił, ale było co? Ten też miał taką płetwę potężną. Płetwę widziałem. Wspaniała ryba. Dla takich ryb można wstawać z łóżka. Chociaż jeszcze tak na dobrą sprawę dobrze nie zdążyliśmy się położyć. Dobra. Czekaj. No, chciałem się jeszcze nim chwilę nacieszyć. Dobra. <laughs> O, a ty dwie naraz jadą? Nie. Ty akurat timelapsa nagrywałem, jest kamera odpalona. To już nie ta waga co poprzednio, ale zawsze to jakaś aktywność po gorszym dniu. Dobra, i wyłączę już, nie nagrywam.
Że często jak ryba brała, za każdym razem spadała gumka.
Z czego?
Po prostu od ciężarka <laughs> zlatywała. To zrobiliśmy to sposobem.
Co, ty wziąłeś żyłkę?
I żyłkę zawiązaliśmy wokół tego, że nie spada tak łatwo.
Jak to zawiązaliśmy?
No ja zawiązałem.
No właśnie, ja nic o tym nie wiedziałem. <laughs> I to zadziałało?
No i nie spadało.
<laughs> <laughs> Chyba patent.